Nie. Dual wield U M P. O kurwa. No dual wield. A, bosko. Haha. Śmiesznie. Relikt tutaj jest, nie zapominajmy o tym. Wezmę sobie tarczusie. Cześć. A! O kurwa, co się dzieje? A! Ha, kobra. Gdzie mam tą kobrę? Czekajcie, jakie mam w ogóle bronie? U M P, U M P i dual. A kobra to co? To jest jakiś rewolwer wyjebany. Dobra. Wow! Niezłe ma pierdolnięcie. O, proszę bardzo. Serduszko. Ktoś jeszcze? Nie. Świetnie, pierdzi na jego ciało. Bosko. Gdzie mamy iść? Mamy iść tam. Tak myślałem. Okej. O, sprytnie, teraz muszę w bok walnąć. Ciśniemy. Przeładujmy. Jedziemy dalej. O kurwa. A, nie tą bronią. Ale nie tracę życia w świetle, więc nie jest aż tak źle. The host is here. Pożegnajcie się ze światłem, panowie. A to mniej więcej oznacza, że pożegnajcie się z życiem. Daj mi trochę ammo, poproszę. Proszę ładnie. A! Daisy Pop. Kocham te nazwy. Slice. Albo slice, cokolwiek. Jeba. A, mm. Czekajcie, wezmę sobie U M P K. I pociśniemy trochę. Czekajcie, czekajcie. Mogę czymś rzucić? Ciekawy? Może tym ciałem. Wybuchnęło! Jej! Czy tam wybuchło? Ja nie umiem mówić po polsku. Co trochę dziwna cecha zagrajmera, ale o kurwa, tarcza! Patrzcie kurwa na to. Aaaa! Piękne. Kill. O, generator poszedł. O, jak mi przykro. Ammunition! Stomach whip. O kurwa, jakiś koks. Czy wy to widzi-, widzieliście? Coś było z nim nie tak. Coś na ręce miał dziwnego. Jakiś koksu. Generatory, bye bye. Kurwa, będzie slice. Yeah!
Stop that creature. I'm not a fucking creature, you dick. I'm a human with a fucking demon inside me, bitch. Headshotcik padł. O kurwa. Granat rzucili, ale jaja. Flashbanga rzucili. Jeszcze trochę amunicji. Pięknie. Boskie. Szkoda, że ja nie mam jakichś granatów z ciemnością, nie? Rzucam, wybucha, rozpierdala ich na drobny mak. Chodźcie tutaj. Ha! No zabij go, proszę, dziękuję. Gdzie jest światło? Aha, gdzie jest generator? Tutaj. Nie, nie wiem nawet, co oni mówią. Dawaj mi tą tarczę, jest zajebista. Gdzie oni są? Eee, żegnaj. <laughs> Piękne. Gdzie jest kurwa generator? Uszczelę go stąd? Eee, udało się. Tutaj. Tutaj, nie tutaj. Cwaniaki. O kurwa. O kurwa.
You're losing it, Jackie!
A, a, co się dzieje?
God shines upon
Nie wiem, co się dzieje. A, okej.
So predictable.
Chyba nie miałem szans tutaj wygrać.
Prepare the siphon.
W sensie oskryptowane. Tak, teraz będzie ta akcja z dema, jak wy mnie wyciągają Darkness. To ja się zamknę na chwilę.
He's coming too.
What the hell are you doing?
He's awake. Good. Keep him focused. I like the way he feels. He feels sticky. Go about your duties. When the transfer is complete, then we'll have what we came for. I want you to believe me. I wish this could have been any other way, Jackie. But we all have tough choices to make, and this is yours.
So you're the fucker who tried to hit us at the restaurant, huh?
Don't talk and don't think. Just listen. You've been keeping something that was once lost. Something that doesn't belong to you. Now you have to choose to give it back. What happens to you is of secondary concern. I only care about one thing. I want the darkness!
I don't know what you're talking about.
Of course you don't. But the fact is, you're careless. And far too many criminals in this city believe you have a demon living inside you. The restaurant was a test to be certain you were the new darkness host. Now you've passed that test, we want it back. Hmm. I feel you shifting in there. Are you getting nervous?
You're too stupid to give the darkness the fear and respect it deserves, Jackie. It prefers the company of a moron it can control, and it loathes the sight of an intelligent man who can control it. Now I'll ask just once. Will you give me the darkness of your own free will?
Why don't you try and take it if you're such a fucking genius?
If you read anything but comic books and menus, you'd know there are rules. The host may only give up the darkness by choice. I'm afraid I have to help you make that choice. Mister Peevish, if you'd be so kind. Watch this, pretty boy. It's your own personal snuff movie. The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission. Face it, Jackie. You can't control the darkness, and you never could. Best to give it back to the people who can. Hmm. That stream of dark essence flowing into the siphon tells me you're already thinking of giving it up. Let's see if I can grease the wheels of that decision. Mister Bragg.
So, this was your girlfriend, huh, Jackie boy? I guess whores with lip rings give good head. What's the matter? Couldn't fuck her face when her head was blown off?
Jackie? Oh, Jackie, the whole damn place is overrun! Don't give an inch, Jackie. They don't got the whole place yet.
Shut up!
You're under attack all across the city. We have the means and the intent to bring your organization to its knees, and within minutes, we'll control your home. So think fast, Jackie. This isn't just about you anymore. Make a choice, left or right.
O kurwa. Ediego czy Franka? Nie mam zielonego pojęcia.
Jackie, no! You can't do this to me!
O kurwa.
You son of a bitch!
Nic nie wybrałem, nic nie kliknąłem, samo wybrało.
Whoa, that one got wet.
You did what you had to do, Jackie. You show these bastards who they just fuck with. Shut your ugly mouth, you fucking corpse.
You made a bad decision to let the genie back out of the bottle, Jackie. To the darkness, you're just a puppet made of skin and gristle. Last chance. Will you give me the darkness of your own free will?
Fuck you!
Then not of your own free will. I'm trying to help you, but if you're too stupid to see it, I'll negotiate in a language even you can understand. Mister Bragg!
Kill everyone in the mansion. Find the old lady and tear off both of her arms.
O kurwa.
Hey, how about I tear off her useless old tits? What do you think of that, Jackie boy?
You lost Jenny because you couldn't control the darkness. And now you're going to lose everything you cherish because you don't have the sense to accept your limitations. Break his will. He will beg us to take it from him.
Hmm, ciekawe.
Jackie, you must resist.
O! Co to kurwa jest? Chyba jakiś alternatywny świat? Może nasze, mo-, może nasza podświadomość na to by wychodziło.
Protect the darkness.
Darkness.
Never! I'm done with you. Do not let them take me. Fuck you. I'm done being your puppet.
You will do my bidding.
Ojej.
Give me one good reason.
Oh shit. O co biega?
Jenny. Her soul is mine.
Co?
You will do
My bidding! Jenny.
Jenny's dead, you idiot. Focus! Give me the darkness, or your dear old Aunt Sarah is worm food.
I can't.
You leave me no choice but to use the siphon. Mister Peevish?
The binding rituals are nearly prepared. Won't be long now.
Good. Keep working him over. I want him as weak as possible when the ritual begins. Resist.
Resist. Aaaa, Kamehameha. Yeah.
The host broke free!
Boom. Ładnie. Wiem teraz, że muszę... O Jezus Maria. Boom. Bitch.
Kill the light. Peevish, the siphon!
Strzelaj, że kurwa, tylko dwa naboje.
I tried to give you an out, Jackie, so don't ever say you weren't given a choice. You brought this on yourself, and you've brought it on your family. I was only trying to help you. You won't die, Jackie. The darkness won't let you, but by the time you get out, your Aunt Sarah will be gutted and boned, and you'll have gained nothing. Think about just how powerless you are, because next time, I won't ask so nicely. Torch the entire building!
Holy shit. Okej, dobra, dzięki za oglądanie, zagrajmy w demo. Nie, nie, nie. Ucieknij z dzi-, dziwkarni.
The siphon!
Upgrade. No, patrz na tą laskę, dorwali ją. Poderżnęli jej gardło, nie wiem, co jej zrobili. Światło mnie tutaj gdzieś dotyka. Tempa pała, tempa pała. Proszę bardzo, relikt, idealnie. Teraz mnie będzie na coś stać. O tym, ja to chcę. <gasps> dwadzieścia pięć mi brakuje, dobra, to oszczę-, pooszczędzam sobie. A, idziemy Syphona znaleźć. Nie wiem, co tam... Nie wiem, co oni ze mnie wyssali dokładnie. Oh shit. Nie wiem, co wyssali, ale przydałoby się to odzyskać. Sprintujemy do wyjścia. O kurwa. A, gdzie iść? Gdzie iść? Tam. Nie którędy? A tutaj. Oh shit. W lewo. Kurde mol. Masakra. Wszystko płonie. God damn. Drabina. Szybko. Ale wiksy się tu dzieją. Podoba mi się ta gra strasznie. Nie żałuję wydanych pieniędzy. Um. Wow. Wow. Shit. Gincie, szmaciarze. Dawaj mi swoje serduszko, trochę życia. Dziękuję. Gdzie jest ten ziomek? On też ma w sobie trochę tego ciemności. Widzieliście jakąś taką mackę dziwną mnie na dupce? Jestem tego pewien. Destroy the door. Tam są góry, wszędzie są. Ja nie mam żadnej broni. Widzicie jakimiś takimi mackami? Tak, mają jakieś... Chociaż to jest jakaś taka ich chyba własna wersja tej, tego Darknessa, takie mam wrażenie. Tak jak wiecie, w Crysisie ja miałem swój strój i ci Koreańcy bardziej przykokszeni też mieli swoje wersje strojów. Nano. Nanosutów. W którą stronę? W tamtą stronę. Wow, dobra, nie tędy. Biegniemy, biegniemy. Ładnie mi pokazuje ciemność, w którą stronę mam iść. Tan, tararan, tararan. Dobra, koniec. Chyba się udało. Obejrzyjmy cutscenkę.
Monkey, I found him! Hey, Butch! Up here!
Holy shit, Jackie! We thought you were done for.
I know! I gotta
Jackie, they took the mansion! They're gonna kill everybody!
Fuck! Meet me up ahead! I'll find my way down!
Okej, teraz musimy stąd zejść. Nie ma sprawy. Tylko jak? Tam? Tam.
Take the siphon! It will make us complete!
Wow, kurde, jaki głos był taki. Czyli Darkness trzyma duszę mojej dziewczyny. Świetnie.
Giń, szmato. Ładnie, ground pound. O to chodzi. Gdzie jeszcze są ci szmaciarze? Dara, tum, tum, dara, tururara. No gdzie jakiś frajer? Shut up, darkness! Janusz, Janusz, zamknij się, Janusz, wiesz? Wkurzasz mnie. Wybuchło. Do góry i w dół. Pięknie. O to chodzi. Rzućmy w nich czymś. Yeah. On ma... Nie, serduszko tylko ma, ale ja chcę w nich rzucić. Q. Trafię? Trafię. Slice. A, destroy, okej. O, jak ładnie. No nie, granat. Świe świetlny granat, świetnie mówię. Nie ma co. Bum. Pięknie. To tak, tak ładnie wszystko siada, tak, takie to fajne jest, no po prostu. Lepiej tego opisać nie mogę. Takie przyjemna rozgrywka, strasznie. Oh shit, sprint. Dobra, udało się, zeskoczyłem gdzieś na dół. Shit, shit. Yeah, impaled. Kto jeszcze? Chodźcie, panowie. Chodźcie na zabawę. Pięknie ich poprzybijałem wszystkich. Gdzie jeszcze? O cholera, spadł. Aha, on szczana ich ciała, spoko. Kurwa, kurwa, a, a! Ładnie. Dobra, chodźmy zrobić rozpierdol. Życie poproszę. On do mnie szcz-, aha! On do mnie strzela, jak ja go... Aha, jak ja go chwycę, to on do mnie strzela. Ciekawe, ciekawe. Mamy U M P, nareszcie. Ktoś do mnie nadupca. Nie wiem skąd. Eee, już nie? Ciekawe. O kurwa. A tutaj ktoś siedzi. O shit. A nie, tamten już nie żyje. Spoko, spoko. Eee... Tak, tak, tak. Dobra, idziemy do przodu. Zjem serduszko chciałem zjeść. God damn it. Bull fucking shit. Gdzie to światło? Aha. Aha, nie mogę go zniszczyć, nie ma sprawy. Wow. Schowajmy się tutaj. Boom. O, jak się przesunął, widzieliście? Skurczybyk. Ładnie. Ładnie, siadają pięknie wszystkie kile. Rzućmy Darklingiem w któregoś frajera.
Ha! Powinien wybuchnąć, zgodnie z moim nowym skillem. Demon Arm Kill. Pięknie. Gdzie mam U M P? Ja chcę U M P samo. O. Eee, o. Shotgunik jakiś. Ładnie. O, wybuchowe te beczki. Tym to mogę zdziałać wiele. Jaki wybuch piękny. Z pięć naraz chyba wybuchło. Ten nic? O, ten frajer. Życia trochę. Nie, dobra, życia mam sporo, ale i tak go tak wykończę. W pięknym stylu. Czekaj, czekaj. Slice! Moje ulubione. O, ta pała. O kurwa. Nie, flashbangi. Giń, szmato. Dziękujemy. Dobra, gdzie mam iść? Olololo, tutaj. Mam tu... Aha, tędy mam przejść. Spoko.
Jack, thank God it's you. We're under attack.
Jest, udało się.
We gotta get home before they kill everybody. Come on!
Oh shit. Wsiadam do samochodu z mackami, świetnie. Ciekawe, jak one się tam zmieściły. Ho, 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 sporo się dzieje. Chyba jakaś cutscenka, zamknę się.
There was this priest that used to come round the orphanage, Father Alonzo. Yeah, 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 I know what you're thinking, that it ain't that kind of story. Anyway, must have been about a thousand years old or something, real fire and brimstone type of guy. Used to tell us kids that hell wasn't some bullshit story they made up to keep us in line. It was fucking real. A fucked up place where all the deadbeats, hookers, dealers, and junkies all ended up. And if we weren't careful, that's exactly where we were gonna go. Fuck. If only it were that easy.
Ciekawe. Podoba mi się na razie fabuła tego wszystkiego. Coś się dzieje. Jenny jest uwięziona, Darkness ją uwięził. Taki mam zamiar, Darknessie, nie bój się. O kurwa. Aha, nie mogę nic zrobić, bo mi świecą tutaj. Proszę bardzo. Darkling? A spoko, leć. Ojej, chyba się nie udało. Dwóch naraz! Chyba. Szmaciarze? Embrace the darkness. Jeszcze ktoś jest? Cholera. Dobra, spadaj. Miałem cię jakoś ładnie ustrzelić, ale nie wyszło. O, poszło.
Tak, dobra, ciśniemy z E... U M P. Ja strasznie U M P lubię. Jest upgrade'ik, proszę bardzo. Teraz upgrade'uję sobie to i dzięki temu mamy więcej życia. Jej! Na coś mnie stać jeszcze? Może? Nope. Na nic, ale i tak teraz bardzo przydatny miałem. Upgrade'ik. Będę miał... O, patrzcie na moją rękę. Czemu ja pokazałem właśnie palcem na monitor? Zobaczcie na moją rękę, mam takie gówno wokół tej ręki, to oznacza, że mam więcej życia dzięki temu. Niszczymy i idziemy dalej. Idą frajerzy. Frajerzy? Ciągle frajerzy, ja tylko ich tylko non stop frajerami nazywam, ja jestem niemiły. O cholera, przyjechał chyba jakiś samochód. This one carries the darkness. Shut up, bitch. Kill. Gdzie oni są? Tutaj. Na. Nie, zakochałem się w tej grze. Cholera, muszę światło rozdupić. Co jest? Nie trafiam w światło. No nie mogę... O, teraz? Nie, dalej go nie ustrzeliłem. Co jest? Dobra, teraz. Wow, dziękuję. Ha! Pięknie. Amunicji by mi się trochę przydało. To, przy... to można by dorwać kogoś tak alone. Gdzie on jest? Chodź tutaj. Jeszcze do mnie strzela. Odważniak. Bo widzicie, teraz zamiast życia mam takie fioletowe coś. Pewnie to jest, musi najpierw to zejść i tak dalej. Wow! <laughs> Boska akcja. Faka mu pokazał pięknego. Czy to dzięki temu, że zdążyłem go ustrzelić? Nie wiem. Nie wiem, ale domyślam się, że... O cholera. Gość z latarką na mnie idzie. O, jaki cwaniak. Kurde, świeci na mnie jak pojebany. Trzeba go slajsnąć. Eee! Nie poszło. Co za chuj. Muszę go zabić. Bum, bum, ciebie tak. Tamten frajer. O, jest. Prosto w światło trafiłem, ładnie. Amunicji by się trochę przydało. O, jakie mam ręce teraz, kurde, ta tarcza. Nieźle.
Proszę bardzo, dziękuję. Slice, to masz. A, tak się płaci za odcinanie mi dostępu do mroczności mojej. Amunicja. Stomach whip, dziękuję. Ładnie. Sliced. Okej. Teraz ten ziomek. Yeah, ground pound. To jest to. Serduszko. Ktoś jeszcze do mnie tutaj strzela? O. Hmm. Kto to był? Jakiś ziomek nasz.
Jesus, am I glad to see you. These guys came in like a bunch of fucking cockroaches. They're out of their minds.
And you're not?
I'm still alive, ain't I? More than can be said for these limp dick fucks when I'm done with them. You better head upstairs, boss. I got you covered down here. I ain't bleeding that bad. The elevator's coming down.
Nie wiem, jakieś takie...
Don't let anyone out of here, Jackie.
Jackie, it's me, Vinny. Don't shoot! Jesus Christ, boss, it's a real shit show up there.
Wini żyje, to dobrze.
Your Aunt Sarah's hiding out in your panic room. We gotta get up there, right now.
You guys get upstairs. I'll hold the fort down here. Hey, Jackie. Best day of the week so far.
Nie wiem dlaczego, ale tak wykształciłem sobie takie kuźle, no... Strasznie jakoś tak mi smutno, jak oni umierają. Takie mają do mnie podejście takie kuźwa braterskie, jak rodzina.
Right? You don't even know.
Cholera, to jest... Rzadko na taką grę się trafia, kiedy, kurde, czuję coś do tych postaci, w sensie jakieś... No wiecie, no...
There's area.
Dobra, dwa U M P, będę siał zniszczenie. O, czekajcie, ktoś przyszedł do mnie. Dobra, okej, powracamy. I zgodnie z tym, co mówiłem, e, pierwszy raz czuję takie jakby przywiązanie do tych postaci. O, tak to ujmę. E, esencji mam tysiąc, dobra, co mógłbym kupić? Po zjedzeniu serca przez pewien czas macki są zabójcze. Mm, spoko. Spoko, nie ma sprawy. Co my tutaj mamy? Szybsze przeładowanie dla wszystkich broni. Wszystkie pistolety mają powiększony magazynek. Hmm, co my tutaj mamy? Więcej życia. Dłużej przeciwnicy będą oszołomieni. Demoniczna tarcza. Co by tutaj wziąć? Sam nie wiem. Dobra, wiecie co? Weźmy, weźmy tego Swarma. Sam jestem ciekaw, jak to będzie działać. Pod F jest Swarm, który w tej chwili jest naładowany i gotowy do działania. Dobra, idziemy tam, gdzie mamy iść.
Jackie, thank Christ you made it back here. What's some serious shit, man?
Co ty nie powiesz?
Aha, ma z nim pogadać.
Johnny, talk to me. What am I up against here?
The seal on the envelope you found on Swifty? It belongs to the Brotherhood.
The who?
They were the original keepers of the darkness, Jackie. The Brotherhood is the holy fucking grail of secret societies. They're led by a guy named Victor, a high priest, royalty to them. He's not a good person, understand?
Yeah, I met that asshole. He came after me with some kind of thing. It was sucking the darkness out of me.
There's only one thing that can do that. The Siphon of the Angelus! Jesus, I thought that thing was lost for good. Hoped it was lost for good.
What the fuck is it?
It's the device the Brotherhood used to cage the darkness. It's an instrument of light. It was made thousands of years ago. Some say it was forged by the Angelus itself. It's the only thing that can contain dark essence. Well, um, besides, besides you. It's powerful, Jackie, and dangerous. If they found it, that's bad. Really bad. If the Brotherhood gets a hold of the darkness, uh, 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 who knows? But I'm sure it's not good.
All right, all right. I get the picture. Look, stay put. I'm gonna put these fucks out of their misery.
Hmm. Okej. W takim razie, jeśli nie zrozumieliście, ludzie, którzy nas ścigają, to jest bractwo, czyli oryginalni ci, którzy trzymali ciemność, w sensie, wiecie, opiekowali się nimi tak, no opiekowali.
Jackie! Holy Christ, am I glad to see you. We never saw these guys coming.
No rozumiecie.
They got into the damn kitchen.
Boss! Who the fuck are these guys? They don't look like nobody I ever seen before.
Jackie, we gotta get you up to your Aunt Sarah. And hey, watch yourself out there.
You too, Vinny. You be careful.
I think they're all gone. Come on, let's do this.
A ten kryształ, którym wysy- wysysali ze mnie Darkness, to jest jakiś wyjebany strasznie w kosmos kryształ, który ma tysiące lat i jest jako jedyny na świecie, oprócz mnie, w stanie przetrzymać Darkness. Dobra, jak będę miał dużo przecinków, to sobie wypróbuję tego swarma całego, którego sobie właśnie odblokowałem. Światła tu gdzieś są. Aha, tu granaty rzucają. Dobra, wypróbujmy, patrzcie, kurwa, wypuściłem. Dobra, czekajcie, weźmy sobie jedno i spróbujmy uszczelić tamtą tępą pałę ze światłem. Dobra, światło po poszło. Leć na nich, Darklingu mój ty. To też. O, nie trafiłem.